Dobra, czy ciebie też nudzi takie normalne farmienie w Pets Go? No nie, że sobie stoisz na tych rybach, stoisz na tych jajkach i nic się nie dzieje, nie dropisz żadnego peta, jesteś totalnym pechowcem, się nie da. Nie wiem, chciałbyś mieć na przykład tak 10 miliardów lucka więcej. Taka losowa liczba, 10 miliardów więcej lucka? No ja bym chciał i ty pewnie też. Jak widzisz, ja sobie stoję aktualnie na Pets Go, łowię sobie te ryby i łowię i farmię i huge'a jak nie było, tak nie ma, a inne pety mnie tak średnio interesują, dlatego wychodzimy z Pets Go. I idziemy, stary, na Pets Go Monet, który ma 10 miliardów lucka. Zobaczcie, przekreślone było razy 5 na 10 miliardów i witam bardzo serdecznie. Tu 10 milionów luck day, tu 10 milionów kolejne, to jest miliard jakiś. Możemy sobie wyrolować od razu dwa jajka na start. O, takie nie najgorsze pety jak na start, to chyba mogą być, nie? Nie, no takie okej, te pety, okej, to jakieś kąsiki sobie możemy tak, proszę bardzo, rolujemy dalej, no rolujemy, tak, może jakiś coinik, o dobra, może być, taki nie najgorszy ten pecik. No i możemy sobie tutaj wszystko pokupować, Insta, Autoroll, Luckier, Turbo Autoroll, Hydroll, Golden Dice, Inventory, Breakables, to wszystko sobie teraz tutaj możemy wykupić, o kurde, żebyśmy zarabiali więcej siana, nie? Bo zarabianie siana jest naprawdę, to jest naprawdę dobre, zarabianie siana jest naprawdę dobre, ale to wchodzimy sobie do sklepu, możemy sobie kupić tutaj miliard lucka za 150 robuxów, no to nie będziemy kupowali, ale zobaczcie to, jakie to jest, widzę, piękne, po prostu wykupujesz sobie całego Forever Packa, o, tutaj już masz Rebirtha, po lewej stronie masz kolejne 65% więcej coinów właśnie sobie zarobiłeś, żyjesz pełną życia. Tutaj czy coś jeszcze, o, tutaj Game Passy, o, potrójne, popiot, o, już animacja, proszę bardzo, animation. Ty, huge'a wydropiłem, nie, już myślałem. I zobacz, i teraz otwierasz po 5 jajek, zobacz, jak ci leci ta kasa, no przecież to jest piękne, najlepsze twoje pety prezentują się tak, wtedy był to taki pecik, nie no, fajne, nie? Fajne, tutaj wszystko, o, luck, tak, no możemy sobie tak, jak za, nie, no jak jest, widzowie, za darmo, to sobie kupmy, tak, nie, no jak jest za darmo, kurde, jak jest za darmo, widzę, to trzeba brać, bo to wiecie, bo to nie ma co, oj, i rebirth, no nie, no niestety, widzowie, rebirth, nie no, w sensie nie rebirth, tylko questy, nie? Ale tutaj otwieramy, o kurde, znowu animacja. I czy tutaj będzie coś fajnego? Nie, czyli tutaj znowu pecik 1 na miliard chyba, no ale no słabo, słabo. O, 1 na miliard, to tak jak mówiłem, no ale dobra, no więcej lucka, chcę więcej lucka, chcę więcej lucka, dawaj mi go, dobrze, jest maksik. O, tutaj gemy za darmo, proszę bardzo, no możemy te gemy za darmo przygarnąć, to przygarniemy te gemy za darmo, nie? Może akurat jakaś godpotka nam wyleci? Nie, ale możemy sobie wypić, o nie, serio, muszę to odblokować najpierw? Dobra, to tutaj huge pety, dupet pets, lakier dupets, o kurde, to jakie drogie, to mogę, o, tego już nie mogę, o kurde. Dobra, tu jakieś jajka, bo jajka to się zawsze przydadzą, tu jakieś coś takiego, tu jakiś leveling, proszę bardzo, więcej coinów tutaj. Nie, ten leveling to nam się, widzę, przyda, ten leveling to nam się przyda, przynajmniej taką mam nadzieję, że nam się przyda. O, tutaj ile zarobiłem? No tak, animacje, no zarobiłem animację, nie? I co my tutaj mamy, co my tutaj mamy, co my tutaj mamy? Jejku, znowu taka beznadziejna, tylko pecik 1 na miliard, no co to jest, no co to jest, no 1 na 1B. Tutaj generalnie animacje są, widzowie, od tego, od 1 na 1B. Dobra, możemy sobie, o kurde! Ej, dobra, irytuje mnie już ta gierka, za dużo tych animacji, Nie, no stary, no ile można? O, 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 baby, baby. Mamy Hugę, no way, Hugę, Huge Dragon. O kurde, jaki ten, jaki zamek, wow, jaki zamek, ty, ładna, ładna ta animacja, nie? Ej, to taka animacja, taka nie najgorsza, nie? Taka 6 na 10. No, no nie, no, no spoko, o, 2,5 miliarda, o, dwa huge na jednej rolce, witam bardzo serdecznie, z tej strony ja, Pedrito, Joga Bonito, tak na mnie wołają, no nie mogę nawet tych owoców odpalić, nic tu nie mogę zrobić, to się tylko roluje, a kasy to ja zarabiam tak mało. Dobra, stopuję te rolki, bo ja tutaj muszę ogarnąć, jak się tutaj zarabia kasę. Tu są jakieś boosty, tak, o, możemy sobie dzięki temu, dobra, super, owoce, owoce też się przydadzą i potki, potki też tam się standardowo przydadzą. Dobra, potkę na coina to już sobie odpaliłem na piątkę, tak żeby po prostu mieć. Lucka też sobie na piątkę nawet odpaliłem, to chyba spoko, nie wiem. Dzięki temu mogę sobie zjeść wszystkie moje owoce. Dobra, shiny jeszcze nie mogę, no spoko, ale tą potkę mogę. I pokażcie mi tego Forever Packa. Nie, bo ja bym go sobie pootwierał, tak? Tylko szkoda, że tutaj tak rzadko lecą te god potki i te jelly potki. No to jest akurat słabe, że to tak wolno leci. Zaraz możemy, albo dobra, wiecie co, wejdźmy sobie na plazę, bo ja mam trochę gemów, jak coś to sobie gemy zawsze przecież... A, nie mam jeszcze trading plazy w upgrade'ach, jejku, dajcie mi plazę. Ej, mogę plazę dostać, dobra, trading i index, trading plaza, trading booth, booth skin, mailbox, index, dobra. Jeszcze fajnie było odblokować deskę, tylko ktoś wie, ktoś pamięta, gdzie jest deska? To chyba w levelingu powinno być, ale no dobra, nie wiem. Ej ho, odpal mi się, proszę, ja ciebie bardzo dobra jest. Ty, czy tu jest tylko jeden buff? To mi się to nie wczytuje. Dobra, to ja stąd wychodzę, to jest jakieś ten, ja się boję tego. Dobra, rolujemy dalej, roluj, roluj. Tutaj to możemy kupić, to, nie wiem co to robi, ale kupujemy to. Następnie dawaj, stary, więcej, więcej. O, fishing nawet odblokowałem. Ty, ja nawet fishing odblokowałem, to chyba git. O, tu jest deska, dobra, to już ogarnąłem deskę. No, to jakaś słaba, no nie, no to jakaś słaba animacja, no 1 na miliard pecik, to co to jest? To jakieś gówno, stary, dobra, tutaj do maksa, tu je, aha, tego nie mogę już zjeść, to do maksa, dawaj to wszystko do maksa, tutaj musi być więcej dymu, więcej dymu tu musi być, jejku, czemu mi to tyle z tego leci? O, tu jakiś huge'ik, huge'ik, huge'ik tu będzie, o, dobra, tutaj potrójny skok jakiś, tutaj jakiś wybuch, to jakiś normalny, Shiba, cat, dog, co to będzie, co to będzie? A, huge cat, no dobra, może być i huge cat, nie? Może być i huge cat, tylko szkoda, że się nie da tych animacji skipować. No, kolejny huge cat. O, i ten coin właśnie mi powinien skipnąć cutscenki i to jest właśnie to, o czym co chciałem bardzo, bo teraz nie mam właśnie cutscenek, tylko to leci. No 1 na 25 miliardów dostałem peta, co? Ej, to dosyć mocny. Ty, no dobra, to jakiś mocarz, mocarz totalny. Generalnie link do tej gierki to będziecie mieli w opisie, jakbyście chcieli właśnie mieć takie Kongo jak ja w tym momencie. To nie ma najmniejszego problemu, możesz mieć kolejny buścik. Patrz, normalnie w prawym górnym rogu jestem już pierwszy przez tego mojego rola. No i zaciąłem gierkę. No gratuluję Pedro mózgu, nie? No gratuluję Pedro mózgu. O, odcięła się. Dobra, to da się Ona się zacina. Stary, za dużo rzeczy tu się dzieje. Jest cały team huge, to mi się podoba. Teraz już farmię trochę więcej gotówki. Mogę sobie kupić siódemkę, mogę kupić dwójkę, trójkę, aj, 500 milionów kosztuje aż czwórka. Ale dobra, to mogę sobie odpalić trójki, nie ma najmniejszego problemu. Czy na trójkach będzie to jakoś lepiej szło? No nie idzie to lepiej, więc prawdopodobnie ten luck już jest i tak maksymalny. No tak mi się przynajmniej wydaje. Mogę też te rainbowy sobie podpalać, mogę blazingi, bo w sumie mam, to czemu nie? Czyli jestem teraz na blazingach i na trójkach. No dobra, dostaję peta 1 na 500 milionów. Jak to teraz będzie wyglądało? No nie ma nawet huge, więc to takie... No wiecie, pomimo tego, co się dzieje tak de facto na dole, no to powinny być to większy luck, ale no i tak wiadomo, no tutaj nie będziemy siedzieli nie wiadomo jak długo, tak, tutaj 20 minut, dosłownie 30 gramy w tą gierkę, już ona się powoli zaczyna nudzić i wychodzimy, więc też nie ma co jakoś tak super mega na to marudzić. Szkoda, że nie lecą potki na coiny z tego, tylko lecą właśnie te jelly potki, a te jelly potki to są tragedia, bo te jelly potki to mi do szczęścia nie są totalnie w ogóle potrzebne. Dobra, nie chcę się zbierać 500 milionów, możemy odpalić godpotkę, bo jest ona w kodach, tak? Jest ona w kodach, jak sobie wpiszemy GPT, dostajemy godpotkę, którą sobie właśnie w tym momencie odpaliłem i to był drop z godpotki? Nie, to jakieś oszustwo. Tu mamy jeszcze jakieś banany, czekajcie, bo są jeszcze jakieś banany, o tutaj proszę bardzo. I dobra, teraz mamy dynię, które nam daje +1 roll i to jest spoko i te banany. Dobra, jemy sobie te banany, jemy sobie te pumpkiny i zobaczymy, jak to będzie chodziło teraz. Bo mam powiększonego lucka, mam 6 roli, więc to już powinno być super mocne, ale czy jest takie super mocne? To jest tak właśnie, widzowie, nie wiadomo jakie silne, no nie wydaje mi się tak szczerze, nie, tak szczerze to takie średnie, nie? No bo zobacz, nawet huge'a nie dostałem, no takie, o, tutaj 1 na 25B jest najlepszy huge'ik, okej. Przynajmniej ten, który ja wydropiłem, no podejrzewam, że tutaj też mamy Titaniki różnego rodzaju i tak dalej. Cały czas odbieram sobie ten sklep z nadzieją, że może to jakaś kolejna godpotka wyleci, czy coś takiego. Fajnie by było, fajnie by było. Są najlepsze przynęty, jakbyście sobie chcieli popatrzeć jeszcze, czy są tutaj jakieś kody? Nie widzę żadnych takich lepszych, fajniejszych kodów. No jest kod na 10 milionów coinów, no to na samym początku byłby spoko, a tak to nie ma więcej kodów fajnych. Wszystkie fajne wykorzystałem, ale ta kaska leci też strasznie wolno, tak, bo ja nie mam potki. Nie mam potki na coina najlepszy, tutaj w ogóle nie mam potek na coiny. Ale dobra, giera fajna, giera spoko, link do giery w opisie, dzięki za oglądanie, siemano yo.